Na obraz polskiej rzeczywistości okupacyjnej i tragedię złożyły się nie tylko okrucieństwo, kazamaty więzienne, areszty, szubienice, miejsca masowych mordów, ale także bardzo specyficzne struktury hitlerowskich urzędów, osobowości, zawodowe kwalifikacje i metody pracy ludzi, którzy je tworzyli i kierowali ich poczynaniami. N S D A P, S A, S S, Gestapo to słowa, które jeszcze dziś niektórych napawają trwogą.
W Bolesławcu był nie tylko taki krąg N S D A P, który dotyczył miasta, ale również znajdowały się władze partii terenu całego powiatu. Oczywiście wiązało się to z różnego rodzaju spotkaniami, różnego rodzaju jakimiś festynami i z działalnością również S A, czyli specjalnych oddziałów, które to później znaczy, swoje znaczenie znacznie utraciły po nocy długich yy, noży, kiedy zabito Rema. Wtedy oczywiście wszystkie takie ważniejsze funkcje ochrony przejęły oddziały S S, które to od tego czasu już zdominowały całkowicie S A.
N S D A P w Bolesławcu miała bardzo wielu zwolenników. Właściwie od czasu, kiedy u jej steru stanął Hitler, cieszyła się niesłabnącym napływem chętnych, ponieważ dawało to przede wszystkim możliwość zrobienia kariery, wykazania się, jak dobrym jest się Niemcem i że akceptuje się pomysły wodza.
W Bolesławcu również odbywały się w ramach partajtagów miejscowych zloty S A, zloty Hitlerjugend, organizacji młodzieżowej, o czym za chwileczkę więcej trochę będzie można się dowiedzieć w takim miejscu, gdzie, gdzie będzie to bezpośrednio związane z działalnością tamtej organizacji.
Obok N S D A P działały w Niemczech inne wielkie partie, wśród nich komunistyczna i socjaldemokratyczna. Ideologia N S D A P była skrajnie reakcyjna, rasistowska i nacjonalistyczna. Partia miała działać legalnie, rozbudowywać swoją strukturę na cały kraj i rozwijać energiczną propagandę na rzecz nowej ideologii nazizmu. Program partii był przy tym tak pojemny, że niemal każda grupa społeczna mogła się z nim identyfikować.
Bolesławiec, jak chyba każde miasto niemieckie w tamtych czasach przedwojennych, miał również swoją czarną, czy powiedziałbym raczej brunatną historię związaną z okresem faszyzmu.
I w tamtych latach wszystkie gazety bolesławieckie, które tu były wydawane, lokalna prasa prześcigała się w, przede wszystkim w cytowaniu tego, co powiedział Hitler, ale również w takiej bardzo zjadliwej i powiedziałbym bardzo niebezpiecznej z punktu widzenia wychowawczego wobec młodych ludzi propagandzie. Jeden z, z wyda-, jedno z wydawnictw, a więc Bunzlauer Stadtblatt z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego poświęca całą szpaltę na, żeby przybliżyć mieszkańcom miasta miejscową organizację Hitlerjugend. I tutaj oprócz założeń programowych tejże organizacji podane są również działania, które podejmują młodzi Niemcy w tym czasie. To jest, jak już powiedziałem, rok trzydziesty czwarty, a więc bardzo krótko po tym, jak Hitler oficjalnie doszedł do władzy. Sześć lat później ta sama gazeta, co będzie można zobaczyć, publikuje już kłamliwe opinie na temat tego, co rzekomo zdarzyło się w Bydgoszczy, pisząc o tak zwanej Krwawej Niedzieli, zamieszczając fotografie i w bardzo fałszywym świetle przedstawiając bydgoskich Polaków jako tych, którzy byli rzekomo sprawcami tejże Krwawej Niedzieli.
Ideologia nazistowska opierała się na głębokim przekonaniu o wyższości rasy germańskiej i jej prawie do rządzenia światem. Zdaniem nazistów wszystkie klęski Niemców wynikały z zanieczyszczenia czystej rasy niemieckiej. Szczególne niebezpieczeństwo groziło jej ze strony ludności żydowskiej, która zawiązała ogólnoświatowy spisek. To Żydzi byli odpowiedzialni za klęskę narodu niemieckiego.
Niegdyś cała ta ulica i aż do skrzyżowania z miejscem, gdzie teraz jest ten budynek P Z U, nazywała się ulicą Strzelców. Natomiast tutaj naprzeciwko dzisiejszego szpitala zielonoświątkowego stał dom Strzelca. Zresztą już przed wojną nie, nieistniejący, ponieważ przed wojną już był zniszczony. Jest to taka ciekawostka, bo dzisiaj na tym parku, na tym skwerze nie ma śladu, w tym parku nie ma śladu po tamtym domu.
Podstawą nazistowskiej propagandy stały się hasła lansowane przez Hitlera, wspierane wszelkimi możliwymi obietnicami, twierdzeniami i oskarżeniami. Ważną rolę odgrywały wśród nich radykalne hasła socjalistyczne, zapowiadające walkę z kapitalistami i prawdziwą rewolucję, czego zresztą Hitler wcale nie zamierzał realizować. Agitację prowadziły komórki terenowe N S D A P w całym kraju i związane z nią organizacje zawodowe oraz partyjna prasa. Powołano także specjalne oddziały młodzieżowe i dziecięce. Nowe były również metody propagandy opierającej się na niekończących się wiecach, paradach i manifestacjach ze sztandarami. Nad wszystkim dominował Hitler, który histerycznie apelował do wszelkich możliwych kompleksów niemieckich i z właściwą sobie demagogią wykorzystywał ludzkie emocje.
Budynek widoczny na fotografii, właściwie jest to fotografia ryciny, to Landratamt, który zniknął w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a na jego miejscu wbudowano blok mieszkalny.
który tutaj w tej chwili za nami widać. W tym budynku przez krótki okres czasu, zaraz na początku funkcjonowania miejscowej organizacji N S D A P, znajdowały się skromne biura tejże partii, a później przez krótki okres czasu Kreisleiter urzędował, czyli ten, który zajmował się sprawami partyjnymi na terenie całego powiatu. Później partia zmieniła swoje, swoją siedzibę i wszystkie dyrektywy wychodziły z innego miejsca. Niemniej sam początek działalności wiąże się właśnie yy, faszystowskiej partii z tym miejscem.
No a co się stało z tym budynkiem?
Budynek spłonął, budynek spłonął, a następnie szczątki jego rozebrano. Został zniszczony po prostu. I przez długi okres czasu cały ten teren był takim miejscem, właściwie trudno nazwać zielonym, takim parkiem, a po jakimś czasie wbudowano y, domy.
Droga do jedynowładztwa w ówczesnych warunkach niemieckich była dla N S D A P bardzo trudna i daleka, lecz Hitlerowi wydawała się o wiele krótsza. O tym, czym będą Niemcy, miały zadecydować pierwsze dni i tygodnie tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Wódz N S D A P upatrywał swą szansę nie w grze parlamentarnej, lecz w terrorze. Potężnym zapleczem zapewniającym mu jedynowładztwo były S A, czyli przypartyjne oddziały szturmowe N S D A P.
Co jest ciekawego, w pobliżu budynku Landratamtu znajduje się teren, znajduje się gmach obecnego jeszcze szpitala laryngologicznego, w którym to z kolei budynku funkcjonowało, yy, funkcjonował Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. Sławiona organizacja, która po wojnie yy, bardzo czarno zapisała się w pamięci yy, wielu miejscowych yy, przy, przyjeżdżających tutaj nowych mieszkańców.
Do S A ciągnęli zwłaszcza ci, którzy znaleźli się poza nawiasem życia społecznego wskutek bezrobocia, bankructw i biedy. Ale znaleźli się w niej także zwykli kryminaliści i wykolejeńcy. Ubrani w brunatne koszule, uzbrojeni w pałki i pistolety, rozbijali spotkania innych partii, szerzyli terror na ulicach, napadali na przeciwników politycznych. W ciągu roku S A przekształciła się w prawdziwą masową armię partyjną. W trzydziestym pierwszym liczyła sto tysięcy członków, w trzydziestym drugim aż trzy miliony. Taka siła bez problemu mogła utorować Hitlerowi drogę do władzy.
Z Bolesławieckim Urzędem Bezpieczeństwa Publicznego związane jest między innymi nazwisko Ciastonia, który, którego to y, działalność, czy znana jest działalność raczej jego później ojca. Sam Ciastoń no, też ponuro zapisał się w pamięci wielu mieszkańców Pamiętają przesłuchania, pamiętają różne sytuacje, które miały miejsce i w tym budynku, i w tych siedzibach U B, gdzie później funkcjonowały jej organy.
S A odegrały szczególną rolę w historii hitleryzmu. Pełniły funkcję bojówek partyjnych. W ich łonie zaczęła kształtować się nowa organizacja Sztafety Ochronne N S D A P, znane pod skróconą nazwą S S. Ich członkowie nosili czarne mundury. Dobierano ich bardzo starannie. Jedynym i podstawowym kryterium doboru była najwyżej ceniona cecha ślepej wierności.
Ja nawet wziąłem tutaj takie dwa pisma, kopie, to też się przydadzą, które to pisma były pisane przez, yy, przez niemiecki ten front pracy i zobaczysz, ile jest Polaków tutaj. Na takim jednym piśmie rozliczeniu. O, proszę bardzo. Pierwsza na przykład. Herr Mirosław. Ciekawe imię, Mirosław. Richa i tam oczywiście to wszystko jest z czterdziestego roku i takie nazwiska są na przykład Dziura, Johann, Stryczek, Teodor. Czyli widać pobrzmienie nazwisk, kto to mógł być. Albo tutaj powtarzają się nazwiska. Dziura, Johann, e, dalej e, jest Moleska Teodor, Tuliński Zygmunt, Kuziew Józef. czterdziesty rok, niemiecki front pracy.
Członkowie S S mieli stanowić elitę nowej Europy po ostatecznym zwycięstwie Niemców nad wszystkimi wrogami. To też wstępujących do niej ochotników poddawano weryfikacji według ostrych kryteriów rasowych. W S S istniała struktura hierarchiczna i obowiązywała zasada bezwzględnego posłuszeństwa. Młodzi członkowie składali przysięgę na bezwarunkową wierność Hitlerowi. Gwardia Hitlera stała się jego najważniejszym narzędziem terroru i wymierzania sprawiedliwości wewnątrz partii.
Większość wiadomości związanych z, tych miejsc, z tym miejscem zupełnie przypadkowo dotarła do mnie, ponieważ kiedyś w czasie rozmowy z księdzem e, dziekanem Rączką dowiedziałem się, że ma kontakt z jednym z byłych żołnierzy niemieckich, który później uciekł z armii przeszedł na stronę polską, szkolonych w czasie wojny w Bolesławcu. Nazywał się on Paul Łatka i w tej chwili mieszka poza granicami kraju. Napisałem do niego z prośbą o przesłanie mi informacji najważniejszych dotyczących jego pobytu w wojsku tutaj. I dostałem bardzo długi list yy, opisujący nie tylko jego życie, ale również takie wydarzenia, których był świadkiem, bądź o których słyszał, a wie, że na pewno miały miejsce. I właśnie w tej chwili znajdujemy się w takim podmiejskim lasku, w którym odbywały się ćwiczenia młodzieży z Hitlerjugend, również ćwiczenia przygotowujące do posługiwania się bronią. A warto wspomnieć, że do munduru, do organizacyjnego stroju Hitlerjugend noszono również noże. Te noże służyły często do zwykłych czynności jakichś na różnego rodzaju biwakach. Niemniej, to z kolei z innych źródeł wiem od robotników przymusowych, niemniej zdarzało się, że na przykład polscy robotnicy przymusowi pracujący na terenie tartaku byli straszeni tymi nożami przez takich młokosów, którzy tam przychodzili, czuli się bezkarni. A w trakcie ćwiczeń tutaj w tym parku jeden z tych młodych chłopców, no przewracając się właśnie z tym nożem, ciężko się zranił. Trudno powiedzieć, czy przeżył ten wypadek, czy nie. No oczywiście odbiło się to takim echem szerokim w samym Bolesławcu. Oczywiście również zaraz do tego dorobiono teorię, że był to mało sprawny członek organizacji i w związku z tym tak się stało, że się pokaleczył.
Powstanie S S nie oznaczało szczytu ewolucji. W szeregach tej organizacji pojawiła się następna, o nieco odmiennym charakterze, lecz identycznych założeniach ideowych. S D, Służba Bezpieczeństwa S S. Organizacja ta sięgała po jeden z najmocniejszych atutów – wywiad.
Sam Paul Łatka czy Latka, bo później zniemczono jego nazwisko, miał niezwykle ciekawy swój los, ponieważ trafił do wojska, do Armii Polskiej na Zachodzie i później już idąc z jej szeregami walczył jako żołnierz Polskich Sił Zbrojnych. Niemniej ten okres pobytu w Bolesławcu, w koszarach tutaj bardzo źle wspomina, był ciągle szykanowany, był ciągle źle traktowany. Nawet jak wychodził do miasta na przepustkę, to czuł, że w każdej chwili może być jego status zmieniony z człowieka, który nosi niemiecki mundur, na więźnia, ponieważ cały czas był pod ścisłą inwigilacją, pod ścisłą obserwacją.
Po dojściu Hitlera do władzy administrację państwową ściśle powiązano z aparatem partyjnym i podporządkowano kierownictwu partii. Sformułowano nowy, całkowicie nazistowski rząd. N S D A P stała się jedyną partią, a przynależność do niej była legalną formą działalności publicznej. Pozostałe ugrupowania rozwiązano lub zawieszono. Podobny los spotkał związki zawodowe niezwiązane z N S D A P. Oprócz partii istniały także jej odpowiedniki młodzieżowe – Hitlerjugend i kobiece. Robotników zrzeszono w kontrolowanych przez nazistów związkach zawodowych. Całe społeczeństwo podporządkowano w ten sposób jednej partii i jej przywódcy.
Tyle zostało z pomnika, który tutaj kiedyś na tym wzniesieniu był punktem charakterystycznym i miejscem zbiórek organizacji Hitlerjugend. To są oczywiście, tak jak to zresztą Niemcy uwielbiali robić, potężne bloki, bloki granitowe. Na nich stała e, górna część postumentu z odpowiednim napisem i tradycyjnie niemal wyrzeźbionym e, wizerunkiem Krzyża Żelaznego. To miejsce, no tak jak już powiedziałem wcześniej, było świadkiem bardzo wielu ćwiczeń organizacji Hitlerjugend. Tutaj również organizowano ogniska dla ludności, które pozwalały zaprezentować swój program, tężyznę fizyczną, przygotowanie do działalności w służbie narodowo-socjalistycznych Niemiec. Zresztą ta wzmianka, o której wcześniej mówiłem w gazecie Bunzlauer Stadtblatt, jest w całości nasycona takimi właśnie bardzo dzisiaj śmiesznie, a wtedy chyba groźnie brzmiącymi sloganami, że jesteśmy wybrańcami narodu, jesteśmy taką czołówką młodzieży niemieckiej, naszym zadaniem jest walka o Wielkie Niemcy, wszyscy, którzy się nam przeciwstawią, będą zmiażdżeni, jesteśmy najlepszymi synami swojego narodu, potrafimy oddać życie, potrafimy oddać cierpienie. No skądinąd ktoś mógłby powiedzieć, że są to hasła pod względem patriotycznym ciągle aktualne i to nie tylko w Niemczech. Niemniej takie sformułowania w odniesieniu do ludzi, którzy zasilali później oddziały S S, którzy zasilali później szczególnie te właśnie najbardziej niebezpieczne formacje, które po wojnie zostały uznane za zbrodnicze, byli w sposób bardzo jednostronny i bardzo brutalny indoktrynowani. No i później rzeczywiście potrafili zdobywać się na najgorsze czyny. Bolesławiecka Hitlerjugend ma tutaj również zamieszczony program z owego czasu, całego spotkania i co jest najciekawsze i charakterystyczne, takie dziwne jakby poplątanie pewnych wartości. Jest tutaj mowa o tym, że całość uroczystości rozpoczyna się mszą świętą, następnie zbierają się poszczególne chorągwie z okolic najbliższych Większych ośrodków miejskich, a więc Legnicy, z Chojnowa. Później jest parada oddziałów S A oraz Hitlerjugend, a następnie są właśnie pokazy sprawności, jak już powiedziałem, między innymi w tym miejscu, ale również na terenie dzisiejszej szkoły yy, podstawowej numer jeden. Przepraszam, dzisiaj to już nie szkoła podstawowa numer jeden, to już jest gimnazjum samorządowe numer jeden. To wtedy nazywało się Dorothee Schule. Yy, I w innych jeszcze punktach miasta organizowano takie ogniska i na tych ogniskach przy wielkich stosach, przy warkocie werbli, przy pochodniach odbywały się różnego rodzaju właśnie pokazy sprawności. No oczywiście największym jakimś takim zaszczytem dla organizacji takiego typu jak Hitlerjugend były osobiste listy Hitlera przesyłane na ręce ich przywódców. Również w Bolesławcu podobne typy imprez miały miejsce i również w Bolesławcu nadzwyczaj chętnie powoływano się na swojego brunatnego wodza. Strumień nazywany Leśnym Potokiem przed wojną, po wojnie zyskał miano Złotego Potoku i wydaje się być takim normalnym ciekiem wodnym. I rzeczywiście jest nim. Niemniej z tym akurat miejscem, w którym w tej chwili jesteśmy, wiąże się bardzo ciekawa, a dla mnie wręcz porywająca historia. Otóż przed laty cała ta okolica była o wiele bardziej dzika, nie było tych betonowych obudowań i od czasu do czasu wysyłano ekipy, które miały czyścić dno strumienia. Kiedyś z kolegami próbowaliśmy przejść w takich starych gumowych butach i zobaczyć, co też te ekipy wykopały. I w trakcie penetracji tutaj pod tym podziemnym przepustem znaleźliśmy zawinięte w szmaty, nasączone olejem i dzięki temu, że oklejone błotem, pozostałości po uzbrojeniu niemieckim, a konkretnie była to, był to karabin maszynowy oraz trzy hełmy. Oczywiście wszystko, mimo tego, że było zabezpieczone, było pokryte warstwą rdzy, nie nadawało się do użytku, ale znalezisko wzbudziło sporą sensację. Trudno dzisiaj powiedzieć, co się z tym wszystkim stało. Natomiast jedna rzecz do niedawna jeszcze była w posiadaniu mojego znajomego. Była to, był to grot od jednego z proporców, których używali właśnie członkowie Hitlerjugend. Zapewne nie oni chowali tą broń tutaj. Miała ona być przechowana przez krótki okres czasu, dlatego że nie była odpowiednio zabezpieczona. Ktoś, kto ją schował, spodziewał się, że szybko po nią wróci i będzie mógł robić z niej użytek. Okazało się, że broń ta leżała kilkanaście lat ukryta w mule, no i nikomu do niczego nie służąca na szczęście.
Największe zagrożenie dla Hitlera w czasie umacniania władzy przyszło ze strony samej N S D A P. Pod dowództwem Ernesta Röhma S A dynamicznie rozwinęła się i liczyła w trzydziestym trzecim roku około trzech milionów członków. Elita przywódcza tej organizacji była nastawiona bardzo radykalnie i rewolucyjnie. Radykalizm brunatnych koszul, które utorowały swemu przywódcy drogę do władzy, stał się dla niego bardzo niewygodny. Hitler otrzymał właśnie poparcie z kręgów przemysłowo-finansowych, wysokiej kadry oficerskiej oraz ze środowiska konserwatywno-nacjonalistycznego. Nie zamierzał więc robić przeciw nim rewolucji. Wielka siła S A, pozostającej na dodatek w opozycji, stanowiła ponadto duże zagrożenie dla władzy Hitlera.
Wejście do ratusza, to gdzie są takie te schody, wiesz, normalnie gdzie się wchodzi do ratusza. Przodu? Tak, wiesz, tam gdzie się normalnie dzisiaj wchodzi do ratusza, ale yy, z pokazaniem przede wszystkim tych drzwi na dole, które są. Dlatego, że to było niegdyś w czasie wojny to było wejście do policji i tam na przykład ci smarkacze z Hitlerjugend, jak e, na przykład złapali jakiegoś, bo były takie tutaj sytuacje, że złapali jednego z więźniów, który gdzieś spacerował w miejscu niedozwolonym nad Bobrem, to wtedy doprowadzali tam do tej policji porządkowej i tam odpowiednio wymierzano mu karę, nie tylko czasami finansową, czasami jakieś tam inne rodzaje restrykcji były. I to było wejście do tego, do siedziby policji niemieckiej.
A na tej hali sportowej naprzeciwko basenów tam uczestniczyli w jakichś zabawach, tak? W ćwiczeniach.
To znaczy, tak, oni tam po prostu mieli swoje spotkania w, nie, w czasie chłodnych dni, mogli tam sobie się po prostu bawić. A co ciekawego jest w tym, że y, kiedyś grupa Polaków się dostała na taką zabawę ogólną niemiecką, chociaż nie wolno im było tego robić. No i jakoś nie zostali przy tym złapani, pobawili się świetnie. Dalej tam, jakbyśmy robili ten kiedyś y, program o y, tej Szwajcarce, czyli tam nad Bobrem, to już nie ma co, można nawet sięgnąć do starych materiałów, bo tam mieli swoje miejsca ćwiczeń. No oczywiście tutaj cały las na Jeleniogórskiej, aż pod y, duży ten pomnik bohaterów, to był również miejscem ich spotkań i ćwiczeń. Na placu zamkowym y, gromadzili się przed, przed wymarszem gdzieś tam. To było jeszcze jedno miejsce takich zgromadzeń. No ale głównie, y, główne takie y, jakieś tam uroczystości to oczywiście na rynku. Tutaj w tych y, zdjęciach będzie takie, taka fotografia y, zgrupowanych oddziałów wojskowych i paramilitarnych na rynku.
Z czasem w łonie przywódców N S D A P zaczęły się objawiać duże rozbieżności. Naziści stawali przeciwko nazistom. dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, po zapadnięciu zmroku, rozpoczęła się w Niemczech Noc Długich Noży. W kazamatach gestapo, w więzieniach i koszarach hitlerowcy pożerali się wzajemnie. Około półtora tysiąca osób oddało wtedy życie.
Jedną z frapujących mnie spraw jest kwestia tego, co stało się z dokumentacją organizacji zarówno N S D A P, jak i Hitlerjugend. Oczywiście część papierów została zachowana, znaczna część zniszczona, tylko najistotniejsze dokumenty do dnia dzisiejszego, no, nie są nigdzie dostępne. Być może większość znacząca została po prostu spalona, tak jak już wspomniałem wcześniej, zniszczona w ten sposób bezpowrotnie, ale zapewne niektóre jeszcze y, dotyczące działalności tutaj i N S D A P, i Hitlerjugend y, dokumenty gdzieś są. Być może w trakcie poszukiwań, które są prowadzone w archiwach niemieckich, odnajdą historycy i materiały szczegółowe dotyczące tego, co się działo w samym Bolesławcu. Na pewno dla y, większości ludzi tego typu sprawy są po prostu obojętne. Nie jest to jakaś pasjonująca historia. Niemniej y, świadomość, że w tym okresie drugiej wojny światowej organizacje hitlerowskie miały znaczącą rolę w wychowaniu młodego pokolenia, w przygotowaniu właśnie do takiego militarnego oblicza kraju, no, rozbudza wyobraźnię wielu poszukiwaczy, a szczególnie wtedy, kiedy wśród ruin, wśród jakichś znalezisk wygrzebuje się stare znaczki, które nosili członkowie partii hitlerowskiej, bądź, tak jak już wspomniałem, groty od proporców flag hitlerowskich, czasami sztylety, czasami inne wyposażenie. Są to rzeczy ciekawe i ciągle jeszcze nie do końca poznane.